Temat, czego nie robić na Facebooku. Najpierw pytanie do Was, jak oceniacie swoją biznesową skuteczność na Facebooku? Subiektywna ocena od jednego do dziesięciu. Jak siebie samych oceniacie? Gdzie jeden to jest no, taka no, totalna już <laughs> nieskuteczność. Jak tu jesteście, to myślę, że, że tych jedynek to nie będzie. A dziesięć, no to już rzeczywiście wymiatacie i, i czujecie, że to jest to, co chcieliście zawsze robić, już tam za wiele do poprawy nie ma. Czyli jak oceniacie swoją skuteczność biznesową na Facebooku? Daniel, piąteczka i czekam na, na to, jak sami siebie widzicie. No ale już widzę, że jest Was całkiem spora grupa. Artur Zięta zero czy dziesięć? Arturze, chyba jedynka Ci wyszła, albo jesteś bardzo skromny. No, też inny temat to, na ile potrafimy sami adekwatnie się ocenić, bo jedni mają skłonność do tego, żeby się widzieć zbyt różowo, a inni się z kolei nie doceniają. No, najważniejsze jest to, co sami o sobie myślicie i wasi klienci też. Czekam. Agnieszka trzy. No dobrze, to z tego co widzę, to rzeczywiście ten dzisiejszy live może Wam się przydać. Widzicie tu obok mnie tego pana w, tak w marynarce fioletowej, który no myśli, że trzeba coś tak zacząć bardziej sensownie działać na Facebooku, ale to jeszcze nie teraz, bo go pochłaniają bieżące sprawy biznesowe, bo coś tam wpada, bo nowe produkty, bo tutaj klient, bo no milion różnych rzeczy, no i ten Facebook gdzieś tam, gdzieś tam spada sobie daleko. Dajcie znać, czy czasem to jest tak, że no też odkładacie ten temat, żeby się zabrać za niego tak bardziej gruntownie. No, rada taka, żeby właśnie za długo z tym nie czekać. I to jest pierwszy taki błąd, że no myśl, myślimy sobie, dobra, zrobię to, ale jeszcze nie dzisiaj, może jutro, może w przyszłym tygodniu, może w przyszłym kwartale. No, ale są tacy, co już rzeczywiście coś na tym Facebooku biznesowo, ubezpieczeniowo robią, ale w sposób niezbyt przemyślany. No i tutaj się pojawia kolejna, zaraz wam tutaj zrobię porządeczek na tym ekranie. Tak, tak, to jest, znacie, mam nadzieję, chociaż nie wiem, czy mam nadzieję, tego pana. To jest taka strategia biznesowa na Zenka, czyli jestem, ale jak do tego doszło, nie wiem. I coś tam sobie robię, coś tam sobie publikuję, czasem bardzo długo nic nie publikuję. Tematy są bardzo różne, czasem tu wrzucę jakiś materiał, który dostaję od towarzystwa, czasem zdjęcie swojego kota, czasem zupełnie już, no, co mi akurat do głowy przyjdzie. No i strategia biznesowa na Zenka, nie tylko w mediach społecznościowych, ale generalnie w biznesie i w życiu.
No, nie prowadzi nas do realizacji naszych celów. Może będziecie tym zaskoczeni. No i ona nam daje tylko taką no, paradoksalną i złudną tak naprawdę ulgę w danym momencie, bo teraz, owszem, nie musimy żadnych tutaj trudnych decyzji podejmować, nie musimy się uczyć jakichś nowych rzeczy, które wydają nam się może skomplikowane i wymagające wysiłku, ale tak naprawdę podatek od strategii na Zenka, taki długoterminowy w rozwoju waszych biznesów, w waszej tutaj działalności, też właśnie na Facebooku, w mediach społecznościowych, no ten podatek jest naprawdę no, wysoki. Więc jeżeli czasem macie taką <laughs> skłonność do, do działania na Zenka, no dajcie znać, czy, czy to się Wam zdarza. No i tak, tutaj jeszcze jeden utwór przywołam, dzisiaj będzie troszkę muzycznie, nie wiem, pamiętacie elektryczne gitary, co ja robię tu? Uuu. No i znowu mamy, to jest również kontynuacja strategii Zenka, czyli nie mamy przemyślanego tego, co chcemy osiągnąć, dokąd zmierzamy, po co właściwie na tym Facebooku jesteśmy, no poza tym, że no trzeba, bo to jest istotne, bo tu gdzieś tam są klienci, no i trzeba do nich trafiać. No ale to, to jest właściwie koniec naszej strategii, a to jest jednak za mało, bo nie powinniście być jak Zenek, tylko jak ten pan. To jest, no pewnie rozpoznać, roz, rozpoznajecie tego człowieka, to jest Napoleon Bonaparte, jeden z najlepszych strategów wszechczasów. No on też skończył, tak jak wiemy, ale każdy jakoś gdzieś kiedyś kończy, ale w swoich czasach swojej świetności no był naprawdę najlepszym strategiem na świecie. Myślę, że można tak powiedzieć. No może to jest wysoka poprzeczka, wy nie musicie być Napoleonem Facebooka, ale chodzi o to, żebyście w swoich działaniach tutaj mieli obrane bardzo konkretne cele. To nie muszą być wielkie cele typu milion lajków, czyli, czyli no, niesamowite zasięgi. Nie, chodzi o to, żebyście wiedzieli, co teraz w waszych agencjach, w waszym biznesie jest dla was najważniejsze. Jeżeli na przykład postawiliście w tym roku na grupówki, bo wiem, że wielu agentów tak mi, tak mi pisało na grupie Kurs na wzrost, no to wtedy ta wasza komunikacja powinna jakby wspierać sprzedaż grupówek. Co to konkretnie oznacza? No to oznacza bardzo dużo rzeczy i tematów, i tego, do kogo komunikujecie na Facebooku, no bo o zakupie grupówki decydują określone osoby, no być może wtedy okazuje się, że wcale ten Facebook nie powinien być w centrum waszej uwagi, tylko może właśnie LinkedIn. Do tego też przejdziemy, czyli powinniście mieć dużą świadomość swoich celów biznesowych i swoje działania na Facebooku dobierać do tych celów. One mają Was wspierać i pomagać, żebyście we właściwym kierunku, który sami wybraliście, szli do przodu.
Można też taką jedną metaforę Facebooka jako takiej, takiego akwenu wodnego, gdzie tych klientów jest rzeczywiście dużo, a wy jesteście takimi wędkarzami. No i nie wiem, czy ktoś z was wędkuje. Ja nie, ja jestem w ogóle wegetarianką i tak dalej, no ale no wiadomo, że wędkarz, który wie, jaką przynętę dobrać dla jakich ryb, gdzie, jakie ryby można znaleźć, no ma znacznie większą szansę, żeby, żeby coś złowić, niż ktoś, kto sobie gdzieś tam pójdzie, gdzie jest mokro, coś tam sobie przyczepi do końca tej wędki, no i będzie liczył tak naprawdę na szczęście. I tak samo można działać na Facebooku, gdzie jeżeli znajdziemy sobie odpowiednią przynętę, no to złapiemy odpowiedniego, złapiemy klienta. No może to taka brutalna metafora, bo ja jestem zdecydowanie zwolenniczką relacyjnego biznesu, żeby się znaleźć z klientem, może niekoniecznie na niego polować, no ale dla celów tutaj dydaktycznych sobie pozwalam na takie niewegetariańskie przykłady. No i jeżeli wiemy, co chcemy złowić i jak, no to możemy złowić coś takiego, no ale możemy też złowić coś takiego. No i życzę Wam zdecydowanie takich właśnie połowów, tylko z dużym prawdopodobieństwem, no może być tak, że czasem ktoś ma szczęście i mu się trafi super ryba, no ale temu szczęściu zdecydowanie można pomóc. I tak samo jest na Facebooku. Jeżeli będziecie podejmować konkretne działania, będziecie myśleć o komunikacji do konkretnych osób w temacie, który te osoby uważają za ważne i które są zarazem spójne z waszymi celami biznesowymi, no to taka ryba trafi Wam się znacznie, znacznie częściej i to się, to się przerzuci po prostu na Wasze wyniki. Dajcie znać, czy takie duże ryby w Waszym biznesie byłyby mile widziane. No mam, myślę, że tak, ale, ale dajcie znać, jak to widzicie, czy wolicie raczej więcej o tego typu mniejszych stworzonek w swoim menu. No, jeżeli chodzi o kolejne takie błędy, najczęstsze, największe, które popełniają agenci, ale nie tylko agenci, tak naprawdę wszyscy działający na Facebooku i próbujących się, próbujący się tam komunikować, no to że próbują się podobać wszystkim, piszą do wszystkich naraz. Tak, i jak się pisze do wszystkich, no to często jest tak, że to jest jak z zupą pomidorową. Nie powinniście być jak zupa pomidorowa, która smakuje wszystkim, bo wtedy pisze się takie teksty, no które nikt nie potraktuje jako coś specjalnie do niego akurat na ten temat, który go teraz nurtuje. A to jest właśnie sekret skutecznej komunikacji w mediach społecznościowych. Taka personalizacja, że klient czuje, że się mówi właśnie do niego. A jak my mówimy do wszystkich naraz, do gospodyń i gospodarzy domowych, do studentów, do właścicieli firm, do, nie wiem, lekarzy, do prawników, do wszystkich naraz, no to duże prawdopodobieństwo jest, że no tak naprawdę nikt z tych osób nas nie usłyszy i pomyśli, że to jest a, taka, takie sobie gadanie reklamowe albo no coś nie dla niego. A ludzie teraz mają naprawdę duże filtry, takie adblocki, to się mówi tele, tak technologicznie i pewnie wy to też znacie, że wszystkie treści, które wydają się no, potencjalnie nieprzydatne, po prostu ich nie widzimy, bo mamy tych komunikatów tyle dookoła siebie, że musimy wybrać te, które mogą nam się na coś przydać. Witam wszystkich, którzy dołączają. Rozmawiamy o błędach, które agenci ubezpieczeniowi i nie tylko oni popełniają biznesowo na Facebooku, więc agencie, nie bądź jak zupa pomidorowa, nie musisz się podobać wszystkim. Pamiętaj, którzy klienci są dla Ciebie najważniejsi i do nich się komunikuj. Niech to będzie danie szefa kuchni, a nie bar mleczny. Taka, taka jest moja rada i to się rzeczywiście zwraca. Taka strategia no, bardziej celowana. Jeżeli uważacie, że temat jest ważny, istotny, będę wdzięczna za te lajki, bo zasięgi nam wtedy rosną i po prostu ta wiedza może dotrzeć do większej liczby osób, więc będę Wam za takie wsparcie lajkowe wdzięczna. Mówimy o najczęstszych błędach, które na Facebooku można popełnić. I tutaj taki jeszcze raz apel, mocno podkreślam, nie bądź agencie jak zupa pomidorowa. Mam, mieliśmy kilka tutaj metafor, metafor, czym jest Facebook i można sobie też wyobrazić, że to jest taki jakby targ, gdzie jest głośno, gdzie bardzo dużo ludzi, bardzo dużo towarów, ciągle ktoś coś o czymś mówi, taki jakiś no, chaosik się robi. No i pytanie, jak się z tą swoją, no nie pomidorową, ale z tą swoją ofertą w tym, na tym targu no, pokazać, dać się usłyszeć. No można krzyczeć ziemniaki, ziemniaki i tak dalej, tanio i znamy to, tanie O C i tak dalej, no ale to nie jest najlepsza strategia.
Tutaj też Wam pokażę. No to jest właśnie taki stragan. Ja jestem, mówiłam, wegetarianką, więc wybaczcie, znowu jedzenie i znowu jakieś warzywa. Następnym razem obiecuję Wam więcej mięsa albo ryb takich, ale ryby były. No w każdym razie mamy ten wielki targ, którym jest Facebook. No i nasza oferta, ważne, żeby była pewnie, no, atrakcyjna, żeby aż chciało się podejść, sięgnąć. No i żeby to wasze stoisko no, było takie wypieszczone, no i skierowane do tych osób, no, które szukają określonych rzeczy. Więc jeżeli waszymi klientami w cudzysłowie są mięsożercy, no to nie, nawet najpiękniejsze ułożone pomarańcze, no ich nie przyciągną. Wtedy trzeba inaczej to wszystko zorganizować. No i pytanie, jak ten twój straganik facebookowy wygląda? Czy tak jak ten, no czy może tak jak ten? Nie wiem, czy pamiętacie jeszcze te sklepy? Ja pamiętam. No w każdym razie tutaj to jest znowu metafora, ale pytanie, jak wygląda wasze, wasz profil? Czy on przyciąga, czy jest atrakcyjny, czy wiadomo, czym się zajmujecie, jest to przedstawione w sposób przyjazny i taki przyciągający, no czy tak bardziej siermiężnie. Towar macany należy do macanta, tak? I tutaj taki audyt tego, czy to jest zaprezentowane tak, jakbyście chcieli, rzeczywiście przyciągająco, może no, bardzo pomóc tym klientom, którzy gdzieś tam sobie będą wędrowali po sieci, tutaj na Was trafią. No i pytanie, co oni sobie pomyślą o Was, o ubezpieczeniach, czy pomyślą, no fajne, fajne, czy wzbudzicie ich zaufanie i poczucie, że jesteście profesjonalistami, ale zarazem życzliwymi osobami, z którymi można normalnie pogadać, zapytać, które nie będą, nie wiem, epatowały jakimś słownictwem i, nie wiem, chciały ich oszukać, no czy będziecie takim czy dobrym kolegą z podwórka, czy taką mamą, która wszystko załatwi, wszystko wyjaśni i się za, zaopiekuje. Tak, Martyna mówi, że tu są zdrowe produkty. No tak, zdrowe produkty, no wtedy nie było czego wybierać, jak już było coś, no to i tak było fajnie. No ale chodzi o to, że nawet te zdrowe produkty można w różny sposób zaprezentować i chodzi o to, żeby nauczyć się prezentować to w sposób przyjazny, atrakcyjny, żeby nawet te nasze polisy, które no wielu przerażają, no wydawały się czymś, czymś no, potrzebnym, a nie jakimś tam tajemniczym czymś, czego lepiej unikać, tak? Więc no to, jak się zaprezentujemy, naprawdę ma znaczenie, bo znowu mamy ten pośpiech, ludzie przez ten targ mediów społecznościowych no, przechodzą nieuważnie i Czasem takie pierwsze, drugie, trzecie wrażenie to jak wyglądacie, jakie macie zdjęcie profilowe, jakie macie właśnie zdjęcie w tle, no może od razu w tej błyskawicznej, parosekundowej decyzji, czy to jest człowiek dla mnie, czy to jest człowiek nie dla mnie, no możecie przepaść, pomimo że jesteście super profesjonalistami, najlepiej doradzacie i byście mogli naprawdę człowiekowi pomóc, no to odpadniecie z takich głupich przyczyn i nie warto, nie warto tego robić. Witam wszystkich dochodzących, mówimy o błędach, jakie się najczęściej popełnia w mediach społecznościowych, w szczególności dzisiaj na Facebooku. No dobrze, moi drodzy. I cóż, powoli dochodzimy do końca tych najczęstszych błędów. I co tu jeszcze, jeszcze dla was, dla was mam? No trzeba pamiętać, że technologia technologią, wielu z was się jej obawia, nawet do mnie piszecie, na ile to będzie skomplikowane, te programy, te posty, te grafiki, ale trzeba pamiętać, że w mediach społecznościowych przede wszystkim chodzi o człowieka. My nie możemy wpadać w taką pułapkę, że no piszemy, jakbyśmy pisali do komputera, do bota. Nie. Naszym odbiorcą na Facebooku jest zawsze konkretny człowiek, który ma jakieś problemy, który jest zajęty, który się czymś martwi, który ma jakieś potrzeby. To jest żywa osoba i jeżeli będziemy mieli zawsze tą żywą osobę w głowie, pisząc coś i starali się pomóc, być no, przydatni, nie tylko atrakcyjni tak, i nie tylko sprzedawać, ale przede wszystkim doradzać, pomagać i myśleć z perspektywy właśnie tej osoby, która tam jest, no to będziemy zupełnie inaczej odbierani niż wtedy, kiedy będziemy pisać tak, jakbyśmy coś na słupie ogłoszeniowym wieszali albo z jakimś botem na infolinii starali się porozumieć. Więc pamiętajcie, w mediach społecznościowych zawsze chodzi o ludzi i tak naprawdę ludzie kupują was, a dopiero potem to, co wy oferujecie. To może brzmi brutalnie, ale tak naprawdę to chodzi o wasze zaufanie, jakie wzbudzacie, o wasz profesjonalizm, ale pokazany jakoś, bo można być super profesjonalistą, ale jeżeli <laughs> się nie da, nie, nie pokazuje tego albo się blokuje dostęp do tego profesjonalizmu, no to jesteśmy wtedy do tyłu względem tych, którzy po pierwsze są profesjonalistami, ale dodatkowo umieją się, umieją się tutaj odnaleźć i po ludzku działać. Bo w social sellingu, czyli tym takim społecznym sprzedawaniu, ta ludzkość, ten czynnik ludzki jest absolutnie kluczowy, technologia jest dopiero na drugim miejscu.